Zawsze dawał. Czas, uwagę, cierpliwość. Robił to lekko, jakby nic go to nie kosztowało. Mówił, że tak trzeba, że to naturalne. Nie zauważył, że z biegiem lat jego gesty stały się oczekiwaniem w przebraniu bezinteresowności. Inni brali. Niezachłannie, po ludzku. Branie przyszło im łatwo, bo było oferowane bez granic. Nikt nie pyta o cenę, gdy na metce niej nie ma. A on rzadko mówił nie, bo nie wydawało mu się egoizmem, a egoizm grzechem ciężkim w relacjach.
Z czasem liczył. Nie na głos, nie wprost, w środku. Każdy gest zapisywał w niewidzialnym rejestrze. Uśmiech za uśmiech, przysługa za przysługę. Gdy rachunek się nie zgadzał, bolało. Nie dlatego, że ktoś brał, lecz dlatego, że on dawał, oczekując zwrotu, którego nigdy nie uzgodnił. Pewnego dnia usłyszał zdanie, które brzmiało jak oskarżenie, choć było pytaniem. A gdybyś przestał dawać, co by zostało? To zdanie zatrzymało go bardziej niż wyrzut. Zrozumiał, że pomylił dawanie z inwestycją, a branie z winą. Że prawdziwe dawanie nie domaga się bilansu, a zdrowe branie nie wymaga wstydu. Nauczył się prosić, nauczył się przyjmować bez tłumaczeń i, co było najtrudniejsze, nauczył się odmawiać bez poczucia zdrady samego siebie. Relacje przestały być targiem, a stały się spotkaniem, czasem nierównym, ale uczciwym. Dopiero wtedy poczuł ulgę, jakby ciężar, który nosił w imię dobra, okazał się niepotrzebny. Zrozumiał, że równowaga nie polega na równości gestów, lecz na zgodzie obu stron.
Branie i dawanie są zdrowe tylko wtedy, gdy są świadome. Dawać bez granic to uczyć innych brania bez refleksji. A umieć przyjąć to także forma szacunku.